Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kapson trzynaście. Dzisiaj, jak już możecie zauważyć, gramy w League of Legends i dzisiaj kupujemy nową postać. Yy, nową postać to będzie nasza... Znaczy na odwrót. Naszą nową postacią yy, będzie Xayah za sześć trzysta. Yy, Pokażę ataki, bo w sumie niektórzy mogą nie kojarzyć ataków, niektórzy mogą znać wyśmienicie. No a więc bierne, no to jest właśnie tutaj pokazane pióra, które przebijają yy, bliźniacze sztylety. To tutaj, tak jak widać, dwoma piórami jest rzut. Pod W jest przyspieszony atak i trochę chyba mocniejszy, jeśli dobrze pamiętam. Teraz nie będę czytał. Pod E wszystkie pióra, które wyrzuciliśmy, do nas wracają. I R K, wyskok w powietrze i wyrzut y, chyba pięciu albo sześciu piór, nie pamiętam. E, ale tak czy siak, e, nie, to jest tu, odblokuj i kupujemy za y, niebieską esencję postać właśnie Zai. E, moi drodzy, ja na szybko zrobię cięcie, bo oczywiście zapomniałem zrobić jednej rzeczy i za chwilę do was wracam. Dobrze, moi drodzy, wracamy po krótkim cięciu. E, no i dzisiaj właśnie, żeby pokazać nową postać, no to zagramy sobie e, zwykłego Summoner's Rift. E, na odcinku to jest chyba pierwszy raz, jak będziemy grać na tym trybie, bo tak to graliśmy yy, Arurfy. No a dzisiaj zagramy właśnie sobie mm, zwykłego Summoner's Rifta i podejrzewam, że dzisiaj tak to, jeśli ten mecz dobrze się potoczy, yy, otworzymy także kapsułę bohatera. Więc w sumie będą ciekawe rzeczy się dzisiaj działy, podejrzewam. Yy, ja do kupna postaci przybierałem, zbierałem się już od dawna właśnie. Yy, przez tak na odcinkach yy, grałem na Arurfie, poza odcinkami też dość sporo grałem na Arurfie. No a to właśnie wszystko dlatego, żeby yy, spróbować trafić właśnie yy, Zaję. Eee, dobra, pójdziemy na topa.
Zatwierdź.
Nigdy nie odrzucam zaproszenia do tańca.
Standardowo y, gramy z błyskiem i leczeniem. Eee, tak w sumie nawet z kim my idziemy? My idziemy z Volibearem. Okej. Okay. Lux gdzie idzie? Lux idzie na mida, na bota idzie Shyvana. Okej, no i Nidalka na dżunglę. Mam nadzieję, że zagramy ten mecz. Coś tam w drugiej drużynie gościu zbytnio nie jest chętny chyba do tego. No ale mam nadzieję, że... O, dobra. Udało się. Hmm. No i tak jak mówię, no. Yy, Liga mi osobiście się podoba. Mam nadzieję, że wam też się podoba, więc yy, no po prostu będziemy sobie w nią... Znaczy raz na jakiś czas po prostu będą odcinki z ligi. Hmm. Tutaj... U. Uhuhu. Trafiliśmy na w miarę jednego teammate'a. Oj, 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 oj. No, tam, tam Władimir jest dość, dość mocny. Eee... A, no i zapomniałem wam pokazać. Eee, weszły nowe zadania. Weszły nowe zadania. Jedno już zrobiłem sobie wczoraj. No i jedno zadanie, z którym się zejdzie, podejrzewam, najdłużej, to jest ee, zadanie po prostu, w którym jest potrzebne dwadzieścia punktów. Yy, z czego no pięć punktów jest ciężko zdobyć naprawdę w tym zadaniu, podejrzewam. No ponieważ, żeby zdobyć tam pięć punktów, yy, trzeba... Mm, trzeba, trzeba yy, po prostu mieć dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć zabójstw lub asyst.
Diabeł nazwał mnie zbrodniarką wojenną.
Eee, ja pierdzielę, no masz tam zsziwane, to co spamisz do mnie?
Historia trzydzieści sekund. Pora napisać jakiś rozdział.
Nie wiem, po co on spami tym.
Powiadają, że nie wiem, kiedy przestać.
Tak jakby to była słabość.
No to pisali do mnie, żebym tu przyszedł. O Jezus, o co im chodzi teraz?
Pojawiły się stwory.
O Boże.
Zrobię wszystko, co trzeba. Dwa razy. Tak na wszelki wypadek.
Ja naprawdę czasem się zastanawiam, po co ci ludzie
Bunt rozgrzewa krew w twoich żyłach.
muszą spamić tak? Wystarczy tak naprawdę na przykład wysłać trzy razy wiadomość i koniec, i nie trzeba spamić.
Moje pióra są bezcenne. Karczemne bijatyki
Weź tam stul papę. O Jezu.
Odpocznę, kiedy przywrócę świetność naszej ojczyźnie.
Naprawdę gościu trafił się na jakimś wyższym poziomie i myśli, że o Jezus, ale ja nie jestem kozak.
Poszłabym z uszu. On to uwielbia.
Tak naprawdę nie trawię takich ludzi.
Hurra! Nowy cel do rzucania nożami.
I to jest naprawdę...
Pióro to dar godny króla. Co mówię?
Pierwsza krew.
Krwawisz, wiewiórka? Delikatnie.
O Jezus, no naprawdę.
Tylko pióro. Jeśli nasza egzystencja wprowadza chaos w życie.
Dobra, teraz ona musi tutaj trochę przetrzymać, bo ja muszę się cofnąć, bo no, nie mam many. O... Dobra, kupimy tu sobie więcej życia, bo się przyda.
My, Wastajowie, jesteśmy jedynie w połowie tak wspaniali jak kiedyś.
Mm. No jeśli chodzi też o moją grę Zają, to ja w zasadzie Zają grałem raz, teraz jest mój drugi raz. Eee, raz grałem na Arurfie i grało mi się właśnie ją dobrze, więc postanowiłem, że po prostu tą postać kupię, że w nią zainwestuję.
Sabotaż wymaga czasu.
<clears throat> Właśnie się zastanawiałem po prostu, w jaką postać ja mam sobie zainwestować, żeby właśnie yy, no, dobrze mi się grało. No. Yy,
Sam wiesz, od czego zależało twoje życie.
a że Zają mi się akurat grało dobrze, a miałem właśnie dylemat między kilkoma postaciami, więc stwierdziłem, że yy, mój wybór padnie na yy, właśnie tutaj Zaję, którą widzimy w akcji.
Ktoś kiedyś pieniądz?
No tak jak mówię, no nie gra mi się nią źle. Yy, i nie grało mi się nią źle.
Przykro.
Mam też przyjaciółkę właśnie, która bardzo dobrze gra Zają. Więc akurat jeśli chodzi też o grę nią, mogę się jej podpytać co i jak warto robić. Więc to akurat dla mnie problem właśnie nie jest.
A więc właśnie też yy, taki plus rzecz mówiąc.
Zostałeś pokonany.
Jak on mnie teraz zabije, ja naprawdę nie wiem. Yy, ale wiem, że muszę kupić miksturkę, oczywiście o których zapominam zawsze. O Jezus, Shyvana!
Przeciwnik pokonany.
Ajajaj! Nie ma to jak samemu iść na
Sojusznik.
Nikt nie stanie mi na drodze.
nafidowanego ziomka. On ma już ósmy poziom.
Przebieraj nogami albo pożegnaj się z palcami.
Przeciwnik pokonany.
Tańcz!
Dwa trupy.
Naturę księżycu chaosowi. Pogódź się z tym albo poleci.
Pustoszenie.
Nie wlekam igły.
Jakby on tu podszedł.
Nie do powstrzymania.
Nasza wastajańska esencja milknie z każdym dniem.
Sojusznik pokonany.
Pójdę już. Dokąd? Jak najdalej stąd. Tyle. Dawniej magia była wszędzie. Albo jak mówią Wastajowie, om uposat.
Koniec serii.
No dobra. Eee.
Nie jest, nie jest źle, mogło być gorzej.
Zbyt wysoka. To mieć.
Ale mogło też być lepiej.
Z ludźmi
Mogło też być lepiej, nie ukrywam, że trochę yy, trochę myślałem, szczerze mówiąc, że ta
i tak zwykle się kończy.
Sojusznik pokonany.
Shyvana będzie trochę bardziej ogarniać.
Wszystkie kobiety pragną Rakana. Nawet nie mają pojęcia, jak się nim zająć.
Koniec serii. Spustoszenie.
Aj, no przecież oznaczałem, że idą, no.
Koniec.
Czemu Volibear się tłucze tam sam na trzy albo cztery osoby? Aj, aj. Ja nie idę tam pod wieżę, nie ma, nie, nie ma po co nawet, no właśnie. Teraz mogę ewentualnie, bo właśnie no już coś tam, coś tam już widzę, ale no... Czy to jest i tak dobrze teraz? No ja nie wiem, osobiście w to właśnie wręcz wątpię. Czemu Lux użyła Q na bocie?
Zawsze znajduję słabe punkty.
Nie.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
O, urodziłam się, by mieszkać.
Lux, czy możesz?
Pokonany.
Powiem tak, nie jest łatwo. Nie jest łatwo, trafiliśmy na dość mocno ogarniętych też ludzi. Akurat.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Mm. W fragach jest remis, jeśli chodzi o drużynówki, ale no najlepszą grą bym tego nie nazwał. Eee, Czasem się naprawdę też zastanawiam, yy, czemu się Shyvana rzuca na przykład właśnie na, jak jest sama na yy, po prostu tego właśnie yy, Wladimira, jak jest sama, no.
Mm, uwielbiam pochmurne.
Ja osobiście większego sensu w tym po prostu nie widzę, bo to jest trochę, yy, no, że tak powiem, już trochę, no, farmienie przeciwnika, no.
Należał do nas.
Jeśli widać, że przeciwnik właśnie, no,
Jego umysł.
ma te fragi, ma, dostaje się komunikat wielki na ekranie, że wykonuje serię zabójstw, no to po co iść samemu na właśnie, no, wyfarmionego ziomeczka, no tego nie rozumiem, no. No a teraz jeszcze mi nie pomaga, tylko se idzie, no.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Ajajajajaj. Powiem wam szczerze mówiąc, to jest ciężki mecz. Bo akurat na tym bocie trafiliśmy na y, ogarniętego Władimira. No nie jest to łatwa gra, nie jest to łatwa gra, mogła być, mogła być łatwiejsza, szczerze mówiąc. Ale raz się przegrywa, raz się wygrywa. No akurat w tym meczu może być różnie, no ja osobiście obstawiam, że raczej przegramy, ponieważ my nie zniszczyliśmy jeszcze ani jednej wieży. Yy, no i właśnie to yy, zrobili. I to niestety właśnie na tym
Jeśli nasza egzystencja wprowadza chaos w życie innych,
nieszczęsnym bocie, no.
powiadają, że nie lubią się tak jakby to było tak łatwe.
No niestety, no. Ginę co jakiś czas. Nie jest to najlepszy mecz, mówię, no, nie zabiliśmy nikogo od jakiej, jakiejś chwili. Łatwy, to nie jest łatwy mecz, no. Też nie wiem do, do końca, jakie obrażenia ma ten. Jakie ma obrażenia Władimir, ale chyba ma magiczne. Nie, nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Yy, wiem, że Shyvana po raz kolejny zginęła. Yy, dość taki głupi sposób.
Zrobię wszystko, co trzeba. Dwa razy.
Tak na wszelki wypadek.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Bunt rozgrzewa krew w moich
Co on nagle robi na midzie? Ajajajajajaj. Nie no, jeszcze nie no, ziomeczki.
Koniec serii.
Ziomeczka, jeszcze nie jest aż tak źle.
Co za męka.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik jest legendą.
No i Shyvana sobie poszła, oczywiście zostawiła mnie samego.
Przeciwnik do...
Ajajajajajajaj. No teraz sobie możesz iść, bo już za późno. E, za chwilę pewnie użyję oka na midzie. Albo na topie w sumie.
O, jeszcze nie skończyłam z tym.
Na midzie wiedziałem. Znaczy zazwyczaj się przywołuje na midzie, rzadko kiedy się używa na innych liniach tego niż na midzie, no ale no...
Twoją wieżę. Sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik jest legendą. Koniec serii.
No niestety, no. Nie jest to może najlepszy mecz. Zginąłem już parę razy, naprawdę. No ale cóż, no raz, no tak jak mówiłem, no, nie zawsze, nie zawsze wygram, nie, to nie znaczy, że to ja się załamuję, no. No raz się wygra, no raz się przegra, no to jest loteria naprawdę. No. Raz jak grałem z przyjaciółmi, to trafiliśmy akurat na
Pokonany.
e, takich ludzi, którzy grali tak naprawdę jak, e,
Przeciwnik pokonany.
jak na rankingach, no.
Pożądanym stanem natury.
No to jest naprawdę taka dość, dość mocna loteria, jak to może być, no.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Sojusznik pokonany.
Nasza wastajowska esencja
Zostałeś pokonany.
No i jeszcze mnie pod wieżą zabił, serio.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Nie no, ten gościu naprawdę... On gra dobrze, no to mnie czasem właśnie... Ee, no tak, no niestety, no poddamy ten mecz. To mnie niestety właśnie czasem smuci. Eee, w tych grach po prostu brakuje czasem takiego balansu, yy, że nagle no po prostu osoby na, akurat powiem właśnie przykładem moich yy, przyjaciółek, z którymi sobie grywam dość często i serdecznie pozdrawiam, jeśli to oglądają teraz. Yy, to jest właśnie ten, to niezbalansowanie, że na przykład moja przyjaciółka ma teraz chyba sześćdziesiąty szósty poziom, chyba. Teraz nie, nie pamiętam, który dokładnie. E, po czym nagle e, losuje jej grę właśnie Summoner's Rift i dostaje osobę z poziomem, załóżmy, bo tak miała akurat, z poziomem e, siedemsetnym. No a nie ukrywajmy, no poziom siedemsetny, no to już jest nie byle jaki. O! Tutaj właśnie jest też, żeby rozegrać trzy gry albo zniszczyć, że twoja drużyna ma zniszczyć właśnie pierwszą wieżę. I to jest właśnie to zagranie, o którym mówiłem, że rozegraj grę, w której twoje zabójstwo lub asysty zakończone są cyfrą dziewięć za pięć punktów. No nie, nie jest to łatwe zadanie, podejrzewam. No, no ale dobra, otworzymy sobie Caksik i totem matki węży. Okej. Yy, szczerze mówiąc, fajny dropik, fajny dropik, nie, nie przeszkadza mi, szczerze mówiąc. Yy, fajniutki jest. No i dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle. Ja mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, bo to jednak pomaga mi w rozwijaniu kanału i motywuje mnie do dalszego działania. I bez zbędnego przedłużenia, narka.